Witajcie, kochani.
No właśnie, witajcie. Tu jest fajny budynek był.
Powrót do opuszczonej szkoły bokserskiej.
Co to, to było?
Tak. Znane wam z filmu pod tytułem Niebezpieczny Urbex. Dzisiaj jestem z rowerowym poszukiwaczem paranormal.
Siema.
Bo oczywiście standardowo sama nie wejdę do tego budynku. Ale tutaj trochę się ten zadziało, widzę. I to grubo się zadziało.
O!
Matko, co się stało z tymi drzwiami?
O. Jesteś tu. Jest. Jest. Widzowie, miałem skoki. Przed samym wejściem znowuż.
Ale rozbi. Idziemy najpierw na dół.
Gdzie dalej? Gdzie są piwnice?
Tak, w prawo.
O Boże. O nie. Jest. Znowuż. O.
Ale bądź na razie cicho. Sprawdzamy, czy nikogo nie słychać. Widzę.
Skok.
Dobrze, cieszę się, że masz.
Nie. Ale tu zimno. Tu. Tu. Robimy dochodzenie.
Nie.
Tak.
A jest jeszcze ten... Yy, łopata?
Są skoki. Jaka łopata?
Tam w rogu?
Nie ma żadnej łopaty.
Chodź najpierw sprawdzić cały budynek, mówię ci serio.
Kurwa.
Ostrożnie.
Skoki mam.
No ty masz. U mnie jest cisza totalna.
Chcesz łyżwę?
O, te łyżwy były w tamtym pomieszczeniu na, tym, na parapecie.
Będę się tu uważaj, na pełno szkła jest.
Widzę, że od momentu jak my tutaj weszliśmy, to zrobili tutaj taką rozpierduchę.
O nie.
Się w pale nie mieści.
Tu coś jest creepy. Ja to czuję. Widzowie, tutaj coś jest w tym budynku nie tak. Zła energia.
No.
Czuję to. Uwaga na te szkło cholerne. O, to są długie. I tu jeszcze z prawej coś jest. Wow. Nie wiem, widzowie, czy to wszystko widać, co ja tu robię, czy nie, ale tu już skoków nawet nie ma. O, żaba! <laughs> Ropuszka! <laughs> Cześć!
Tu jest, tu, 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 tu dziura.
Uważaj.
Nie no, spoko. A tu co jest?
Dobra.
Widzowie, zobaczmy jeszcze. Wow. Jak odraczone. To jest skup jakiś, kurde, złomu ktoś to zrobił. Jakiś złom.
Ciszej troszkę.
Co?
Mówię trochę ciszej, bo jeżeli ktoś jest u góry, to mam prze...
Nie boję się.
To idź pierwszy.
Ja się bałem. Chcę wyjść z tego, bo tu jest dobry zaświat. Się boję, że w nogę coś wejdzie. Yy, tu jest wyjście.
Tak.
Ale wiem, że tu muszę wrócić na dochodzenie. Idziemy widzowie teraz na górę.
Poczekaj.
Ciemniejsze, nie tylko. Tu był jakiś pokój czy coś.
Ty też skubany był tak cicho, że go nie słyszeliśmy prawie. Wtedy był...
Tu jest skok.
Wtedy też był tak cicho, że go praktycznie nie słyszeliśmy. Więc... Ja się trochę boję.
Tu jest jeszcze wejście, no?
Tak.
A, to jest to samo.
Tak.
Tu to creepy wygląda. Tak zawinięte. Tu była łazienka. No. Tu była widzowie chyba łazienka, bo to jest protest jakiś coś. Jeszcze jakby.
Przepraszam was, kochani, że jestem spanikowana, ale mam uraz do tego miejsca. I jak widać, jeszcze mi nie przeszło.
No, na to wychodzi. Hmm. Tu jest tak.
Czekaj, wiesz co, mam pomysł. Wiesz? Mam pomysł. Tam jest jeszcze jeden, jeszcze jedno pomieszczenie w ogóle. Tam masz jeszcze jedno pomieszczenie, widzisz?
No najpierw chcę obejrzeć tu. Spokojnie.
No co, będzie słychać, jak coś będzie.
Przeskoczy.
To nadal będzie go słychać. Właśnie tu dostaliśmy z petardy.
Z okien.
Nie, tu. Za nami się przyczaił. I słyszeliśmy kroki, ja uciekłam tu w tą stronę i petarda wleciała.
Kurwy rzucił?
Tak.
O, ja bym go powiedział.
Co ty?
Kurwy syna. A, tu nic nie ma, dobra. Fajne miejsce.
Ale po co to?
Na urbex.
Takie trochę creepy, tego nie było.
No, folia rozłożona, nie wiem. Czekaj, bo muszę jeszcze tamte miejsce.
Ten worek fajny, czy to, czy to jest płachta jakaś?
Płaszcz.
Wow, też tu fajnie wygląda pięknie.
No. Ale strasznie jest rozwalone od tamtego momentu.
Aha, to jest pokój jeszcze jeden.
Tak.
No, meble jeszcze są jakieś. Wiesz, ile taki mebel kosztuje?
Matko, to było w całości wszystko, wiesz?
Nie wiem, jakaś umywaleczka.
To było wszystko całe.
Tu była chyba druga, albo na ręczniki czy coś. Nie, umywalka druga była.
Wiesz, co mi się wydaje? Że nasze wejście tutaj pokazało im, że się da.
No, może tak być, dlatego jak ja robię filmy, nie pokazuję miejsc, gdzie one są.
Ale nie, ja mówię tym, którzy za nami poszli. No kto inny by tam? Przecież ja też nie mówiłam, gdzie to jest, tak? Tylko że opuszczona po prostu szkoła bokserska. Nic więcej.
Pomieszczę.
Żadnego adresu, nic nie podawałam.
Nie, no serio.
Tam dalej jeszcze są łazienki.
Krzesło.
Tam są łazienki jeszcze. Ale sama nie wejdę. Co się stało?
Przepchnij kibelek.
C.
Dalej nie pójdę. E, rury jeszcze zostały. Czy nie wszystko opitolili? Jeszcze nie wszystko kradli. Na zdrowie.
Dzięki.
Dobra. No mówię, to krzesło to jest creepy. <laughs> Tak wisi, kurde.
Ale przynajmniej krzesła nie ruszyli.
Czekaj, ja idę pierwszy.
Stań na chwilę i posłuchajmy.
Zygzak. Musi ciemno robić, ale się to podprzemy.
Nie obejrzeliśmy jednego pomieszczenia. No, no dobra. Dobra.
Tak, tak, to to miejsce. To. Nie, że nie, tylko tak. Nie, tak.
Wróciliśmy do opuszczonej szkoły bokserskiej.
Nagrywaj, bo ja muszę...
Jesteśmy w piwnicach. Liczymy na to, że nic nas nie zaskoczy. I nikt. Wiesz co, ja może tego swojego głośnika tam postawię. A, ty tego wstawiasz tam? O Jezu. No dobra.
Nie wiem, tam.
Dobra, bo mamy coś? Hm.
Dobrze, to jesteśmy w szkole bokserskiej z powrotem.
Aha.
Przynieśliśmy po prostu nasze rowery. Transport. Yy, dobra, taśma później. Mam jeszcze ten hello welcome. Gdzie ty go postawimy?
E, tam może za torbą jakoś.
Też tak myślę. O, Lubi atak. Dobra. Yy, K dwa. Nie, może zostawiłem w rowerze.
Nie, on się uruchamia tak. Te pierwsze dwa razy po włączeniu to jest normalne. U mnie się potrafi jeszcze raz uruchomić. Po, po samym włączeniu, także już się przyzwyczaiłam.
Pokaż, że tu jesteś. Wcześniej pokaż. Co?
Razowy.
Jednorazowy? To był jednorazowy dotyk? No nie. Na prośbę dotykałeś. Dotykałaś. Jesteś zdezorientowany, bo za dużo pewnie urządzeń. Zobacz, tu masz jedno takie. Tu możesz pogadać przez to, co, albo tu. Możesz z nami porozmawiać. Tu w przejściu też masz urządzenia. Ujawnij się.
Tylko w piłkę mi nie wejdź.
Proszę.
Tak niebezpiecznie, jak nie chodzisz blisko.
A. Podejdź do któregoś urządzenia. Pokaż, że jesteś.
Wcześniej się pokazywałeś. Pokazywałeś swoją obecność.
Masz okazję się odezwać. Porozmawiać. Jedyną taką okazję ujawnić się. To jak? Bardzo Nie.
Ten nie, to nie jestem pewien. Dobre to było.
Wiele.
A.
Kurde, piłeczkę dotknął.
No, zdarza się najlepszym.
Na szczęście jej nie nadepłem, ale coś podchodzi.
Hmm.
Dotknij mocniej tego urządzenia. Śmiało, nie bój się. A tam położyłem swoją, dobra. No i co? Przyszłem do ciebie drugi raz. Poczułem, że chcesz, żebym przyszedł do ciebie. I co? Olewasz mnie? Czy chcesz kontaktu? Słyszysz mnie?
Nie słyszę.
Jak mnie nie słyszysz? To do kogo ja mówię? Do siebie? Nie, no tu w ogóle już teraz to...
Cisza totalna. Rozstawiliśmy się ze sprzętem, z kamerami.
I opadła energia jakby. Serio, ja nic nie czuję już teraz. Wtedy to tu pierwszy raz czułem coś. Może. To jak?
Przez jakiś rzecz.
Ujawnisz się? Teraz?
Stuknij, puknij w coś, jeżeli jesteś.
Nie jestem pewien.
Uuu, jest.
Nie jesteś pewien, co chcesz zrobić? To dotknij któregoś urządzenia albo przejdź przez nie. Zobacz, piłeczki to tylko dotykasz. Tutaj przejdziesz sobie z jednej albo z drugiej strony.
Był u mnie.
Nawet dotykać nie musisz.
Widzicie? Przejść tam dalej.
On mnie przeraża.
Ja cię przerażam? Tak myślałem.
Tutaj możesz się zbliżyć. Tu możesz przejść.
Tak. Czyli porozmawiasz z nami? Dziękuję.
Ale to nie mogło mnie drugi raz łapać.
Nie, to.
Ale to drugi raz...
Przejdź tam tady.
Rozumiem, co mówisz.
Ale to drugi raz się odpaliło, jak przeszłam już.
No może, ale tu było na tak. Czy jesteś mężczyzną?
No.
Jeżeli jesteś mężczyzną, odpowiedz na tym urządzeniu z mrugającymi diodami.
Mam na imię Róża.
A czy rozmawiamy z kobietą? Jeżeli jesteś kobietą, to zapal zieloną stroną. Zieloną stronę. A jeżeli jesteś mężczyzną, zapal czerwoną.
To było ciekawe z tym, tak?
No. Też jestem ciekaw właśnie. I były, jak ty odpowiadałaś, to miałem normalnie skoki. Minimalne, ale coś było. Teraz też mam coś minimalnego. Czyli to coś przyszło. Krąży tu.
Dotknij jeszcze raz urządzenia, zbliż się do któregokolwiek.
Ty, miałem cień na kamerze.
To weź mnie nie strasz.
Wow! I czuję dreszcze, czuję zimno.
I to nie jest od mojej lampki?
Może, ale czuję zimno. Jest, krąży obok mnie. On gdzieś tu krąży obok mnie.
Podejdź do któregoś urządzenia. Pokazałam ci, jak to działa. Tam też masz takie czujki. Wystarczy, że przejdziesz przed nimi.
No coś powoli, no. Może rozbudzimy. A jak nie jesteś na siłach, to pobierz energię z tych urządzeń do kontaktu z nami.
Możesz jeszcze raz podejść do tego urządzenia, co tak mryga białymi światłami.
Koń.
Na biegunach.
O, no właśnie, koń. Bo obok jest stadnina koni przecież. Y, tor wyścigowy był.
Też w sumie fakt nie skojarzyłam.
No.
Patrz, możesz jeszcze raz podejść do tego. Nie, mu- nie musisz konkretnie odpowiadać na odpowiedź. Po prostu pokaż, że jesteś, ok? Obojętne które. Pokaż, że jesteś.
To jest niesamowite.
No wiem. Dlatego możesz się tym pobawić.
Przez to urządzenie możemy porozmawiać właśnie. Albo przez piłeczki, jak ci będzie wygodniej.
Zobacz. Piłeczkę delikatnie dotykam i jak ona się fajnie świeci.
Na półce.
Tu nie ma półek żadnych.
Tu nie mamy półki. Ale co na półce? Chcesz, żeby to wyżej postawić? Za nisko jest?
Stoi w przejściu.
Skąd wiesz? Masz skoki?
Nie, ale coś próbuje przejść, ale się boi. Bo ci przy tobie albo... Gdzieś tu jest. Ojej, aż mnie zatrząsło.
Co to było?
Nie. Myślałem, że stoi za mną. Kurde. Stoję specjalnie tak, żeby wszystkie sprzęty wyłapać jakoś. Jak się coś uruchomi, no nie?
No wiem.
Na razie cisza jest.
No ja mniej więcej też tak próbuję stać, no nie, ale...
Zamiast stać tu, gdzie ja.
Równy.
Równy.
Dobrze, jeżeli to ty, Róża.
Urażony.
Czyżbyś została urażona? No bo tu, tu nie ma. Jest.
Piłeczka!
Dziękujemy. Czy to ty, Róża? Jeżeli tak... O, ale zimno.
O, ale poczułam ciary.
No. Dziękujemy. Widzisz, to nie, bo to nie gryzie.
Dziękujemy bardzo.
Nie boli. To ty, Różo. Jeżeli tak, to dotknij jeszcze raz tej piłeczki. Jeżeli to ty, Różo. Jeżeli rozmawiamy z Różą.
Jeżeli nie masz energii, to możesz pobrać z urządzeń.
Mówiłem, trzeba poczekać.
Ale to było mega. Ale nie masz wrażenia, że sprawdza urządzenia, które pokazuje?
Stoi pomiędzy nami. Też. Ale to jest pomiędzy nami. No już nie. <laughs> Dzień dobry.
Potwierdziło ci. Było najłatwiej.
Dziękuję.
Czyli musiałam się przesunąć, tak? Za blisko byłam.
Różo, to ty? Odpowiedz na tym urządzeniu, co mrugają diody. Na tym porozmawiajmy. Jeżeli to ty, kobieto. To znaczy, że tak.
Polubiłaś kolegę?
Stracony.
Widzicie, widzowie, jednak dobrze czułem, że coś tu jest. Już byliśmy tutaj wcześniej, sprawdzaliśmy to budynek, czy nikogo nie ma. Już miałem skoki, bo od razu chodziłem z K dwa i to prowadziło do piwnic.
Muszę zamówić taką samą K dwa, bo moja nie wychwytuje. Jest za słaba.
No, mogę dać ci tą zaraz kupię drugą. <laughs> Choć na razie inny projekt robię. Dobra, o, jesteś tu, na bank tu jesteś. Czy jesteś w tym pomieszczeniu? Czuję.
Zatrzymaj aparat.
Dlaczego?
Dlaczego mamy nie nagrywać?
Różą.
Coś mi mignęło.
No, ja też tak miałem.
Śledziłem cię.
Czyli jesteś ze stadniny koni?
Tak. Ale jazda.
U kolegi są cały czas potwierdzenia na K dwa. Co słychać oczywiście.
Czyli ty jesteś mężczyzną. Tak.
Czyli ty jest jeszcze mężczyzna.
Ja.
Jak masz na imię?
Przedstaw się, mężczyzno, na tym urządzeniu nam odpowiedz. Jak masz na imię?
A zauważyłeś, że moje ucichło? Ghostik?
No.
Cisza.
Odpowiedz na którymś urządzeniu, albo na tym, albo na tym. Jak masz na imię? Przedstaw się. Jeżeli mo-, jeżeli możesz. Ja cię do niczego nie zmuszam. I dziękuję, że dotykasz tego urządzenia w mojej lewej ręce. Dla potwierdzenia. Czyli jest tu kobieta i mężczyzna. Jest róża. No może się dowiem, jak mężczyzna ma na imię.
Może się dowiemy. Mężczyzno, jak masz na imię? Przedstawisz nam się? Ale cieplej.
Narzucać.
Od razu się cieplej zrobiło, nie masz takiego wrażenia?
Tak, nie chcę się, nie, my się nie chcemy narzucać. Tylko po prostu
Zło. Tutaj dwie panie.
zrozumcie to.
Zło, tutaj dwie panie.
Zło, dwie panie. Coś za dużo tych odpowiedzi nagle, tak zmienia. O,
Było cicho, cicho.
to się budzi dopiero chyba. Czy mam rację?
Nie podoba.
Bu-, pobierasz energię i dopiero będziesz z nami kontakt, nabie-, no, nawiązywać kontakt? Dialog? Jeżeli tak, to dotknij tego urządzenia w mojej lewej ręce.
Przerażam ludzi.
Okej. Zaczynam się czuć nieswojo. A u mnie to jest bardzo rzadko.
Czy jesteś złą energią? Koleżanka już się boi?
Nie wiem, coś...
Diablica, nie bój się.
Coś, coś mi nie, nie pasuje.
Jest to miejsce, powiem wam widzowie, też to poczułem tak creepy, że jest tutaj w tej piwnicy.
Jest coś... Coś jest tutaj nie tak.
To jest budynek.
Wcześniej jak tutaj byłam, to tam była torba i łopata w rogu. W tamtym rogu.
No ale nie ma teraz tej łopaty. Jest tu jakaś torba?
Teraz? Ale jak byliśmy za pierwszym razem obejrzeć tylko tutaj ten teren, to tego nie było.
A nie, nie, nie.
Za drugim razem jak przyszliśmy, to już ta łopata tam była. Tego samego dnia, dosłownie, nie wiem, dziesięć minut nas dzieliło między jednym wejściem a drugim.
Dobra, już mnie ręka boli od tego trzymania. I włączmy. O! Będzie lepiej widać teraz. Widzicie, takie duży to jest budynek. Pomieszczenie. Fajnie ta para leci, zauważasz?
Tak.
Tu jest creepy. Dobra, mężczyzno, czy porozmawiasz jeszcze z nami?
Ale w sumie nie było jakby mężczyzna, po prostu no...
No na odpowiedź dostałem mężczyzna i...
Nie, ptaki, dobra. Eee,
Charlie.
Charlie.
Charlie! O nie!
Charlie Chaplin.
Gra Charlie, Charlie.
Aha.
Monika.
Jak?
Panika? Albo Monika. Według ciebie.
Teraz możesz nie zobaczyć już.
Nie, już za późno. Ale mi się wydaje, że chyba panika. Nie, nikt z nas nie panikuje.
No jest. O, oprócz mnie.
My przychodzimy w pokoju, przyszliśmy się dowiedzieć, co tutaj było. Po prostu. W tym pomieszczeniu. Czy to była sala, jakaś szatnia, czy coś. Jest jeszcze stara lampa. Przewodu jeszcze mokrego leżeć. Hmm.
Tutaj?
Jeszcze reaktywację by można było zrobić tu dyskotekę.
Nie wiem, bardziej mnie dziwi to, że ten, że tu jest piach.
No, jak tak, a tu są tylko parę płyt i to wszystko.
Joanna.
Joanna.
Nie jestem pewien.
No, nie jestem pewien.
Ty to lubisz to słowo, nie jestem pewien. To zdanie.
Znowu są skoki na pół nie na K dwa idzie. Podchodzi.
No są.
Przejdź przez to urządzenie. Kurde, czemu report się nie odzywa nic? Co jest? Ale piłeczka raz się nam zapaliła tutaj, lepiej wyszło.
Piłeczka i ten.
I było raz na tak.
I
Przejdź przez to urządzenie, pokażę Ci, jak to używać. Tu jest na tak, a tu jest na nie. Kobieto lub mężczyzno. Czy chcecie z nami nawiązać kontakt?
Istnieje życie po śmierci.
No, to prawda.
to wiemy. Inaczej byśmy nie próbowali z wami rozmawiać.
Dlatego właśnie. Czy chcecie z nami nawiązać kontakt? Jeżeli nie, zapalcie czerwoną stronę i sobie pójdziemy. Co wy na to? Bo my też zbytnio czasu to nie mamy. Przed nami jeszcze. <laughs>
Jezu.
No jak? Na tym urządzeniu.
Nie wiem, strasznie, strasznie się źle tutaj czuję nieswojo. Zaczyna mnie głowa boleć.
Tak?
Tak, nie wiem.
A ja się czuję jak w niebie.
Może...
Mnie tu rajcuje wszystko.
Nie chodzi o rajcowanie, tylko o...
Ja się czuję wyśmienicie. Coś jakby... Nie wiem, no. Może mnie coś chce tu przytrzymać.
Czy wiesz, na cmentarzu też byś poszedł tam, gdzie nie potrzeba.
No. <laughs>
Także ciebie to ciągnie do, do złego.
Ja to uwielbiam takie. Ja mam taką w sobie no po prostu aurę, że no. Jestem jak... Jestem Daniel Parasite, Parasite, bo on też ma taką w sobie energię.
Tommy Lee Jones ściganym.
Ja zauważyłem, że też jestem taki jak on. Dobrze, nie ma co, kto jest jaki. Czy chcecie z nami porozmawiać? Tak lub nie?
Walka.
Czy tak, tu się...
Tak, to były walki.
Tu... Tu walczyli? Czy ktoś tutaj walczył?
Dotknij tego urządzenia z antenką. Proszę cię, teraz świecę na nie, no. Udowodnij to. Proszę.
To oni.
Kto? Kto oni?
Normalnie mi w uszach zaczęło piszczeć.
Jak się źle czujesz, to powiedz.
Aha. Sama na zewnątrz?
Tak?
Nie, dzięki. <clears throat>
Ja nic już nie czuję, wiesz co? Na początku
Ciebie to przetrawiło w tamtym domu. Się uodporniłeś.
może, nie wiem, nie, ale to jest... Nie, dla mnie spokój. Już.
Nie, tutaj bardziej chodzi o ten, o, o stres związany z wcześniejszą sytuacją, wiesz?
Na początku było coś.
Bardziej to na mnie wpływa niż, niż oni. Dotknijcie jeszcze któregoś urządzenia.
Ty znowu miałem cień.
I znowu jest cisza, zauważyłeś?
Monika.
Cześć, Moniko.
Nie, to jest za dużo. To jest niemożliwe.
Za dużo imion, no nie?
Tak.
W bardzo krótkim czasie.
Zawsze jak jest za dużo imion, to co? Łopaty chciałaś?
O, no.
To? No to masz. Łopata.
To teraz mam ciarki.
Idź z powrotem.
Mamy sobie iść stąd?
Czy mamy stąd iść? Za, za, urzo, uż, się wysłowić. Dotknijcie któregoś urządzenia na potwierdzenie, że mamy stąd pójść. I wtedy sobie pójdziemy. Damy wam spokój. Pakujemy się i nas nie ma. Tylko udowodnij, pokażcie nam, że chcecie, żebyśmy sobie stąd poszli.
Któregokolwiek.
Nawet tą piłeczkę jedną dotknijcie.
Muzyka.
Nie, nie mam muzyki. Muzykę to mam w rowerze. To jak?
A jeżeli nie macie energii, żeby dotknąć czegoś, to mhm.
Znajdź mnie.
Nie bawię się w chowanego z duchem.
<laughs> Dobra.
Dotknijcie jeszcze raz któregokolwiek urządzenia. Przejdźcie obok. Nawet tutaj. Zobacz. Tu masz piłeczkę. Jedną. Tu masz drugą. Tutaj masz czujkę. Tu masz drugą czujkę.
Tu masz jeszcze.
Tu jest kolejna piłka. I tutaj jeszcze jedna.
Skoki.
Możesz podejść do któregoś z tych urządzeń.
Rzeźba.
Tutaj też masz czujkę, zobacz, jak się fajnie świeci na czerwono.
W innym miejscu.
Miejscu.
I tutaj to też jest czujka. Też możesz podejść obok i, i cię złapie.
A może chcę, żebyśmy zgasili światło? Zgaś światło, zobaczymy, co będzie wtedy. Na chwilę. Ty teraz dotkniesz jakiegoś urządzenia. Czy może teraz ci będzie lepiej?
Ona nie za długo się świeciła? Nie.
Nie, ona tak się świeci pół minuty.
Tak ma.
czterdzieści sześć sekund, no tak. Czy teraz dotkniesz coś tego urządzenia, któregoś? Może wam teraz będzie lepiej.
Dotknij czegokolwiek i sobie idziemy. Proszę. Cisza na wszystkim. Wiesz co, ja mam dziwne przeczucie, że chcę nas tutaj przetrzymać.
A ja myślę, żeby
Kim on jest?
prowokować dalej. Po mojemu. <laughs>
No dobrze, tylko że już jesteśmy tutaj prawie pół godziny.
No właśnie. Dobra. Tak czy siak, nie chcecie kontaktu, dobrze, zrozumieliśmy to.
Archibald.
Tak, archiwal. Ja jestem Zenek Martyniuk.
Jeszcze źle przeczytam.
Dobra. Dziękujemy wam za kontakt. Kończymy. Niestety. Szkoda, że tak słabo rozmawialiście z nami. Nawiązaliście ten kontakt. Pokazaliście, że jesteście, ale słabo. No nie?
No niestety. No.
Musimy to zakończyć. Bo to nie ma sensu. Tracimy nasz czas i wasz czas.